Witam serdecznie. W dalszym ciągu dominują izolatory. To już na jutro przygotowane długie kraty, następne modele. Nie wymieniam jakie, ale e, praktycznie robimy w tej chwili wszystkie do różnych krajów. Tutaj mamy Deutsch Normal Mass, tutaj również, ale też są inne jedynki, zandery, duże też izolatory pięcioramkowe. Duża partia przygotowana, następna do Belgii, simplexów i piątki, duże piątki wielkopolskie. Tutaj też już jest paleta przygotowana do Belgii, do Plan B, dachy do Słowacji, no i masa innych wysyłek. W dalszym ciągu robimy daszki, duże ilości krat. Tu jest następna duża paleta do Niemiec. W zasadzie do Niemiec, do Austrii to są takie główne kierunki. Do innych krajów też. Przyszło też bardzo duże zamówienie z amerykańskiej firmy Betterbee. Dzisiaj będziemy nad tym siedzieli. Uzupełnienie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla izolatorów i krat. Wiemy, że jest większa ilość krat, ale też po raz drugi, bo bardzo dobrze przyjęły się izolatory do poddawania. Pozdrawiam.